Siemaneczko.
Hej!
No i co? Przyszedł odcinek kolejny, domowe sposoby na polerowanie lamp. Dzisiaj.
Na kanale testujemy my.
Dokładnie. Dzisiaj co będziemy robić?
Dzisiaj będziemy używać pasty do zębów.
Najtańszej, praktycznie najtańszej.
To chyba nie ma znaczenia, tak?
No.
Tak nam się wydaje. Zobaczymy. Zrobimy to na dwa sposoby. Pasta do zębów to wyczytaliśmy w internecie, natomiast my dodamy coś jeszcze, czego tam nie było, a mamy nadzieję, że trochę zadziała. Czyli znowu dzielimy lampę na dwie części. Część moja, żeby się za bardzo nie ubrudzić, to będzie tylko pasta do zębów. <laughs> Natomiast część Adriana to będzie...
Z dodatkiem sody oczyszczonej, która nam została z poprzedniego odcinka, gdzie wykorzystywaliśmy sodę do cytryny i w połączeniu sodę z cytryną i z limonką. Co więcej, to jest ta sama lampa, ponieważ tamte efekty, no tamte sposoby nie przyniosły żadnych efektów, więc no nie ma co naprawdę, nie ma nic, żadnej. Sprawdzaliśmy dokładnie, oglądaliśmy tą lampę wzdłuż i wszerz. Nawet struktura pod palcami jest dokładnie taka sama, więc no nic to nie pomogło. No więc co?
Także co?
Działamy.
Pasta do zębów.
Ściereczki, pasta, tak dokładnie. Biorę telefon w dłoń, dzielimy lampę. Jeszcze może podzielimy ją teraz na wizji. Gdzieś tutaj miałem tasiemkę, już ją mam. Dzielę ją mniej więcej na dwie części.
No ja tak poproszę gdzieś tu, czyli tak.
Koncert życzeń. Dobrze, dobrze, ten problem.
I drugi paseczek tu, żebym się za bardzo nie zmęczyła.
Tak, tak, oczywiście.
Damy Ci pole do popisu.
Mhm. Czy my mamy możliwość jeszcze jakoś przekombinowania tego sposobu? Chyba nie. Więc zostawiamy tak jak było, bo to będzie też pasek kontrolny, to może jeszcze to sobie rozszerzmy. Bo mamy możliwość jakoś połączenia jeszcze... Nie.
Można by było jeszcze dodać cytrynę, ale wydaje mi się, że bez sensu.
Nie, nie, to naprawdę nic nie pomogło.
Zostajemy przy tym, co zaplanowaliśmy, czyli pasta do zębów plus nasz wynalazek, pasta do zębów z sodą.
Tak. A co do jeszcze tych typów past do zębów, to kiedyś sobie wybielałem zęby taką pastą z drobinkami małży czy jakichś skorupniaków. I naprawdę następnego dnia myślałem, że oszaleję, gdy próbowałem zjeść coś kwaśnego, gorącego, zimnego, ale efekt był naprawdę po jednym myciu, więc i czuć było te granulki. Więc może mieć to wpływ. Więc bardzo możliwe, że jeszcze powtórzymy sobie ten eksperyment, który robimy dzisiaj. Ten test, tylko z inną pastą. Także śledźcie kanał, polecamy, bo będzie ciekawie jak zawsze. Mam nadzieję, że Wam się podoba tak jak nam.
Biorę telefon, Sylwia Kaślewicz, sposób, sama pasta do zębów, szmatka i działamy.
No i zaczynamy. Pasta do zębów. Na moją część lampy. Pasta bez żadnych drobinek. Myślę, że wystarczy.
Czyli połowa tubki pasty, którą sobie kupiłem. Dziękuję bardzo.
Adrian nie wie, co to znaczy połowa, ale okej.
Adrian jest Żydkiem. <laughs>
Trzymam lampę na kolanach, trochę się ratuję, trzymając jakieś ściereczki, ponieważ krawędzie lampy są tak ostre, że jest to mało przyjemne.
Tak, zdecydowanie. Podczas kręcenia poprzednich eksperymentów mieliśmy ręcznik, niestety pojechał sobie do prania. No i musimy się dzisiaj naprawdę ratować czymkolwiek. No coś ja muszę już zauważyć, bo no, efekt jest po prostu niesamowity. Efekt jest po prostu genialny. Zapach jest naprawdę <laughs> niezły. Pachnie mentolowo. Wszędzie, cały gabinet.
Pachnie po prostu pastą do zębów.
Pachnie tak pastą. No i zbliżamy się do końca. Mamy 5 minut polerowania za sobą.
Ja poproszę może papierowy ręcznik.
Dobra, już coś tutaj próbujemy zorganizować. Mamy czy nie mamy? Będzie pewnie ciężko, ale coś tutaj jest.
Tak, no.
Mamy, proszę bardzo. Nie przygotowaliśmy się.
Jak zawsze.
<laughs> Wszystko na spontanie. Dzięki temu widzicie, że to jest prawdziwe, naturalne, robione przez w cudzysłowie Kowalskich.
No ja już teraz widzę Że lampa jest na pewno czysta. <laughs> Natomiast tak samo jak w przypadku cytryny, limonki, sody, jeżeli chodzi o efekt polerowania, no jest go brak. Przynajmniej tak mi się wydaje, pozwolisz, że sam ocenisz.
Dobra, weźmy jeszcze froterkę, tą szmatkę i byśmy sobie przelecieli tak idealnie do sucha, bo mamy tej smugi, żeby być w miarę rzetelnie do tego podejść, żeby nikt nam za bardzo nie zarzucił. Chociaż ogólnie tu widzę dosyć sporo rys, więc nie wiem, co tutaj. No, pojaśniała minimalnie, ale jest mnóstwo rysek, nic nie ten, nic się jakoś tam specjalnie nie zrobiło. No faktycznie jakąś tam mikrowarstewkę może usunęło, bo nie powiem, że naprawdę, nawet myślę, że kamera powinna to wyłapać. Nie jest jakaś tam znacząca różnica, ale jakaś jest. Potrzymaj tak, nie ruszaj, zobaczcie, ile tu jest jeszcze rys. Jest ich po prostu mnóstwo, ogrom. I no, zdecydowanie są dużo lepsze sposoby na polerowanie. Ale no co, no teraz lecimy sobie pasta, dodatkowo do tego soda i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Może będzie lepiej.
Czyli co? Przejmuję kamerę.
Dokładnie, oddaję kamerownik i zobaczcie.
Kamerownię.
Dobra. No, ja jestem Żydek, ja tyle pasty nie dam. I dlatego, że mi szkoda, a dlatego, że uważam, że mniej znaczy więcej w tym przypadku. Dodatkowo, zobaczcie, najpierw sobie rozprowadzę, taki mam zamysł na to. Czyli tak, najpierw ja sobie rozprowadzam wszystko i delikatnie podsypuję sodę. I sody również użyję niewiele. No i co? Proszę mierzyć czas i lecimy. Dajemy sobie około 5 minut, bo myślimy, że po około 5 minutach efekt powinien już być widoczny.
No i dobra. Powoli kończymy, mamy około 5 minut polerowania za sobą. Wycieramy. Porządnie wycieram, żeby się pozbyć resztek farby, żeby nie zostawiła smug. Chociaż i tak zostawia taką mało śliską powłoczkę.
Pani kamerownik cię poprawi, reszty pasty.
Dokładnie.
Co?
Minimalnie może. To jest ogólnie słaby pomysł. Usuwa nalot, usuwa jakąś tam warstwę brudu, ale naprawdę to nie robi jakiejś wielkiej różnicy. Odklejamy. Taśmy kontrolne. Prawdę nam powiedzą. No i fajnie mamy odcięcie. Widzimy dokładnie, gdzie była pasta. No i czy wy widzicie jakąkolwiek różnicę? Nagraj proszę z różnych stron. To nie ma praktycznie żadnego efektu. I nie wiem, jak bardzo musiałaby być zmatowiała, złuszczona, żeby pasta do zębów sobie z tym poradziła. No chyba, że mówię, no inna pasta, ale to prawdopodobnie jeszcze sobie sprawdzimy za jakiś czas. Dorwę tamtą pastę z mikrogranulkami ścierającymi i zobaczymy, ale no, pomysł naprawdę nawet nieprzeciętny. Takie 1 na 10. Dobra, widzimy się za sekundkę w podsumowaniu zabawy pasta do zębów, pasta z sodą. Także do zobaczenia za chwilkę. Siemaneczko ponownie.
Witamy.
Witamy w podsumowaniu tego jakże super pomysłu polerowania pastą do zębów, tudzież pastą z sodą reflektora samochodowego.
Pomysł kiepski, ja potrzebuję aż wsparcia Stefana.
Bardzo. Naprawdę. Za koszt tej pasty i tej sody, czy nawet samej pasty jesteście w stanie kupić najtańszą pastę do lamp i spokojnie sobie poradzi. No nie wiem,
Efektu żadnego.
no żadnego, <laughs> kurczę, no choćby nie wiem, jak człowiek chciał to ugryźć i Zostaje tylko ewentualnie jeszcze zmiana pasty, czego pewnie zrobimy, ale w innym czasie.
Zaczynając od takiego domowego sposobu, można się tylko zniechęcić do tego, żeby samemu wziąć sprawy w swoje ręce.
Tak. A pamiętajmy, że polerowanie reflektorów to jest od 100 do 150 zł w zależności od miasta i tak dalej. Ale no to dla takiego typowego Janusza, jakim ja jestem, no to nie jest mało. Oszczędzamy gdzie się da. Reasumując, pomysł naprawdę zdecydowanie nie polecamy.
Kiepski. W sumie
Z całą stanowczością.
strata czasu.
Strata czasu i lampy na dobrą sprawę, bo zostawia taką dziwną powłokę, po której widać smugi i... No nie, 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 nie. Nawet nie usunął dobrze brudu, tak. Takiego tego nalotu, tego zżółknięcia, nawet takich najdrobniejszych rysek. No nic to nie dało.
Czyli pasta do zębów odpada, pasta do zębów
Sama soda, przepraszam, soda z pastą, ta.
z sodą też odpada. Nie polecamy.
Dokładnie. Ale mamy jeszcze parę domowych sposobów do przetestowania, także zapraszamy serdecznie i profesjonalnych również. Także pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, klikajcie w dzwoneczek i widzimy się niebawem.
Udostępniajcie, lajkujcie
Jeszcze tylko dodam, że jesteśmy otwarci na wszelką formę współpracy. Jeżeli chcecie tworzyć to razem z nami, bądź chcecie nas odwiedzić, bądź wysłać nam jakiś produkt, który chcecie, żebyśmy my przetestowali, to zapraszamy serdecznie.
albo podrzucić pomysł.
Dokładnie jesteśmy, mówię, otwarci. I jeżeli coś nas zainteresuje, to spodziewajcie się tego po prostu w kolejnym odcinku, bądź w którymś tam z kolei. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Hej!